Hej, hej, tutaj Farciarze Typują. A dzisiaj wracamy z kolejnymi propozycjami. Na wstępie zapraszamy Was do grupy na Facebooku, na której także dodajemy ciekawe propozycje. Farciarze Typują, typy bukmacherskie. W dzisiejszym konkursie do zgarnięcia pięćdziesiąt złotych na konto bonusowe SUPERBET. Musicie wytypować dokładny wynik meczu Manchester United A C Milan, podać strzelca bramki, a także zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Pamiętajcie, że czas macie do rozpoczęcia meczu, a w przypadku poprawnych takich samych odpowiedzi zwycięzca będzie wylosowany. Powodzenia! Pod spodem w opisie znajdziecie link do legalnego bookmachera SUPERBET. Po rejestracji z naszego linku wpłacacie minimum sześćdziesiąt złotych i dostajecie pięćdziesiąt złotych bonusu i tydzień zwrotów za przegrane kupony do pięciuset złotych. Bonus szybko i łatwo się obraca, więc polecamy skorzystać. I bez dłuższego przedłużania zaczynajmy. W kolejnym meczu Ligi Europy Rangers zagrał u siebie z Slavią Praga. Pierwszy mecz zakończył się wynikiem jeden do jednego. Obie ekipy rządzą i dzielą w swoich ligach. Nie przegrali od bardzo dawna. Gospodarze mają już zapewnione mistrzostwo, więc w pełni skupiają się na Lidze Europy. Typujemy, że w tym spotkaniu obie drużyny strzelą gola. Po kursie jeden siedemdziesiąt pięć SUPERBET. W Lidze Europy Szachtar zagrał u siebie z Romą. W pierwszym spotkaniu Włosi wygrali trzy do zera, lecz wynik nie odzwierciedla tego, co działo się na boisku. Szachtar dominował w posiadaniu piłki, a także miał swoje sytuacje, lecz je nie wykorzystał. Teraz myślimy, że Roma odpuści, bo jedną nogą jest już w następnej rundzie rozgrywkowej, a w lidze muszą gonić czołówkę. Ostatnio przegrali z Parmą, która ostatni mecz wygrała w listopadzie. Gospodarze natomiast grają dobrze, zajmują drugie miejsce w tabeli i stracili najmniej goli w lidze. Nie zapominajmy też, że Szachtar ograł dwa razy Real, a także dwa razy zremisował z Interem. W tym meczu typujemy, że zmotywowany Szachtar wygra lub zremisuje z ostatnio słabo dysponowaną Romą. Kurs na to zdarzenie to jeden pięćdziesiąt cztery SUPERBET. Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie, że w opisie znajdziecie link do Superbetu. Wpadajcie na naszą grupę na Facebooku Farciarze Typują typy bukmacherskie. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji. Powodzenia, trzymajcie się, do następnego, cześć.